Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Assassin's Creed Odyssey. Trochę nie nagrywałem tej Odyssejki, bo ostatnio nagrałem sobie odcinek z wyprzedzeniem. No i mamy najemnika. Kurde, czemu oni tak dużo życia mają w ogóle? Szczerze to ustawiłbym sobie łatwy poziom trudności, bo mają moim zdaniem za dużo życia te postacie niektóre. Ale nie no, łatwy jest lamerski. Nie no, jeszcze jeden? No fajnie, to ja uciekam. Ogólnie dzisiaj do picia mam kolę. Więc w sumie to fajnie. O kurwa. Dobra, oni się biją z tymi najemnikami. Ze mną też chcą chyba. No ale ja im ucieknę. No zostawcie mnie. Jeszcze trzeci.
Jak ja strzał nie mam. Dobra. Dobra, jeden leży. Zawsze coś. Zrzucę go na dół. To może zaboleć. No i chyba mogę uciekać. Jakich tam dużo. Strasznie. Dobra. Już mi raczej krzywdy nie zrobią. Pagai. Ja pagani przeczytałem. W ogóle się nie wyspałem dzisiaj strasznie.
Sweep the camp! Make sure that... Don't come back until you have the tablet.
Yes, Polemarch.
Lost something?
Not lost. Stolen.
Stentor sent me. Said you've been having trouble with spies.
I'd take an Athenian spy over a Spartan traitor. Either way, he must be found. He took a tablet with vital intelligence.
Where's your spy? Is he still in the camp?
Wouldn't need you if I knew. I doubt he's still here. Can't have gone far, though. He was injured when he took out the guard.
This doesn't sound like something a Spartan would do.
He could be an imposter. We've had raids on our supplies recently, and Megaris has more mercenaries than a goat has ticks. And what man would turn their back on Sparta?
I'll get him and your tablet. Did you see which direction he went?
The men said he went towards the hill. Easier to avoid pursuit in that terrain.
Anything you can tell me that might help?
The area is hotly contested, but Sparta is winning. We are pushing the Athenians back, but due to the war, the forests and mountains have become a hive of bandits and mercenaries.
I mean about where your spy might have gone.
He's injured, and there's a spring up there in the forest. If it was me, I would have headed there.
I'll be back soon with your tablet.
The mountains and forests of Megaris are dangerous, and he surely didn't work alone.
I'm more than capable of handling your spy. Here.
Wydropiłem ogólnie coś fajnego. Wydropiłem to. Mam jeszcze. Nie, dobra, to wygląda obleśnie. I nie jest takie dobre. Tu chyba już nic nie ma. Nie, na razie nie. Zostańmy przy tym, co mamy. No i dobra. Teraz trzeba znaleźć te góry. To jest tutaj. Tu ktoś chciał mnie e, zabić. No ale spotka go nieprzyjemny koniec, bo zabiję go ja. Nie wiem, czy on mi pomoże, no ale możemy zobaczyć. No, ogólnie to się nie wyspałem. O, dobra, coś tu jest.
That's the thief.
Budziłem się w nocy strasznie dużo. Chwilę, bo tam jeszcze jakaś misja była.
That's what I'm looking for.
Muszę go zabić. Okej. Okay. A co mam teraz zrobić? Jak, jak to się robiło? V chyba, tak? V. Dobrze. Już zapomniałem, jak się gra w tę grę. No to najpierw pójdziemy sobie tam. Bo rozumiem, że ja tam będę musiał się włamać i zabić tego gościa. W ogóle widzowie, cola czy Pepsi? Ja wolę colę. Wydaje mi się, że jest taka słodsza trochę.
Got it then?
Of course I got it. But the bastard stabbed me while I was getting out.
Ah, that's a shame. We can't have you slowing us down. But the upside
I'll bury you!
Jednego mniej. Okej, szybko poszło. A ten to kto?
Just in time. What do you want? Who are you?
I'm the one who's going to return the tablet you stole. Why did you steal the tablet?
Because I was paid to.
Who paid you?
A mercenary, Hyrcanos, all right? Gave me the Spartan uniform, told me where to look. Easy drachmi.
How did you get into the camp?
Spartans never suspect their own. Too busy looking down on the rest of us. Malakes.
Give it to me. I'm not leaving without it.
There's no winners in this war. But there are opportunities. Perhaps we could come to an arrangement?
Give me the tablet, or I will cut you down.
I can't fight you. Here, take the tablet.
I should get this tablet back to the commander.
No i mamy tabliczkę. No to jeszcze wykonam tego questa. Na tamtym zamkiem zajmiemy się w następnym odcinku. Myślę, że to będzie dobry pomysł, żeby zachęcić was do obejrzenia. Tam coś jest. A, bandyci jacyś chyba. No ale to nieważne. Nie będę się nimi przejmował.
Sweep the camp! Make sure every Spartan is accounted for! So, did you find the traitor?
It's not traitors you need to worry about. He was a spy working for the mercenary Hyrcanos.
Hyrcanos. How many times must I hear that name? His palms must be overflowing with Athenian gold by now. Did you get the tablet?
I was embarrassed for
No, level upa dostaliśmy jeszcze. No i ładnie. Wybaczcie mi tą ciszę dzisiaj na odcinku, ale jestem troszeczkę zmęczony, wiecie? Musicie mi wybaczyć, ale nagrywam odcinek, bo muszę. Przyznaję, troszeczkę się zmuszam. No ale co ja mam na to poradzić? No miałem ciężką noc. Się obudziłem, nie wiem, chyba no parę dobrych razy się obudziłem.
You don't want to be here today, sellsword.
I should try to stay out of sight.
Nie chcą mnie tu. Okej. To tak jak mówiłem, tym zamkiem zajmiemy się w kolejnym odcinku.
Forty Area is formidable. This must be where the Athenians keep their war chest.
Dzisiaj będziemy się już żegnać. Dlaczego taki krótki? Dlatego, że jestem zmęczony po prostu.
I should use those to find what I need.
Chcę sobie odpocząć. No i to tyle, nie? Mam nadzieję, że się podobało. Do zobaczenia w następnych odcinkach z Assassin's Creed Odyssey. No i cześć!